Panie premierze, pani marszałek, Wysoka Izbo! Półtora roku temu na tej mównicy pan premier Morawiecki powiedział: przywożę wielką kasę, przywożę pieniądze z Unii Europejskiej. Panie premierze, gdzie są te pieniądze? Półtora roku czekamy. 4 razy przez te półtora roku podawał pan terminy. Pieniędzy z Unii Europejskiej jak nie było, tak nie ma. Prawo i Sprawiedliwość okrada Polaków z pieniędzy, które powinniśmy już dostać. To są nasze pieniądze na drogi, na bezpieczeństwo, politykę społeczną, cyfryzację. To jest możliwość szybszego rozwoju, walka z inflacją. A co wy zrobiliście przez ostatni czas? Kłócicie się z Brukselą, tam szukacie wroga, wywołujecie wojnę, która z Unią Europejską ma nas kłócić. Dość tego! Prawo i Sprawiedliwość to partia, która chce nas wyprowadzić z Unii Europejskiej. Nie ma na to zgody. Pieniądze z Unii natychmiast!
Minister rozwoju regionalnego Grzegorz.
Pan minister Grzegorz Puda, minister rozwoju. Proszę bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Otóż większość informacji, o których przed chwilą szanowny pan poseł mówił, to insynuacje, nieprawdy, informacje nieprawdziwe, które nasza kochana opozycja wraz z przedstawicielami, których macie w Brukseli, powtarza od pewnego momentu po to, aby te pieniądze do Polski nie przyszły. To wasz lider Donald Tusk, to wasi przedstawiciele w Komisji Europejskiej robią wszystko, aby te pieniądze do Polski nie wpłynęły. Odpowiem panu, gdzie jest kasa. Kasa jest dokładnie tam, gdzie wy robicie wszystko, aby tych pieniędzy nie było. Wy staracie się o to, żeby Polacy z tych pieniędzy skorzystać nie mogli. To opozycja robi wszystko. Jesteście jedyną europejską opozycją, jeżeli chodzi o kraj, która powoduje, że pluje, narzeka na swój własny kraj. Wstydzilibyście się.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Widzę, że macie państwo wszyscy dzisiaj bardzo dużo energii. Pani poseł Joanna Senyszyn, PPS, proszę bardzo.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Wnoszę o przerwę do czasu, kiedy premier Morawiecki wyjaśni sprawy związane ze środkami unijnymi. Chodzi już nie tylko o to, że zapłacimy 350 milionów do dnia dzisiejszego euro za to, że istnieje Izba Dyscyplinarna, tylko dlatego, że minister Ziobro szantażuje premiera. Nie można słuchać tego, jak poseł Kaczyński plecie, że pieniądze z Unii są nam niepotrzebne. To jest rzeczywiście próba wyprowadzenia Polski z Unii, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że w tej chwili zagrożone są nie tylko środki Z KPO. Przede wszystkim zagrożony jest dużo większy, wynoszący 70 miliardów euro Fundusz Spójności. Według Komisji Europejskiej Polska sama poinformowała, że nie wypełnia wszystkich warunków tak zwanych horyzontalnych, jakie są potrzebne do otrzymania tych funduszy. Dlatego proszę o wyjaśnienie, jakich konkretnie nie wypełnia Polska warunków.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, pani poseł. Proszę bardzo, pan poseł Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, strzelaliście do górników, umorzyliście miliard złotych Gazpromowi, chcieliście kupować od Putina gaz do 2037 roku. My siedzimy tam, gdzie siedzą wszyscy politycy, którzy walczą o polską suwerenność. Wy 40 rezolucji przeciwko Polsce. Ani razu. I dzisiaj Borys Budka zamiast wyjść tutaj i powiedzieć, wyrzucamy Donalda Tuska z Platformy Obywatelskiej, bo chce zrobić awanturę, bo uwiarygadnia świadka, który oskarża was. Zawsze gdzie jest KLD, zawsze gdzie jest Platforma Obywatelska, są reklamówki. Wytłumaczcie się z własnych reklamówek. A PSL? Zawsze w tle jest rosyjski gaz. My bronimy suwerenności, a wy stoicie tam, gdzie przeciwnicy polskiej suwerenności. I to nas różni. I nie wygracie wyborów. Śmiejecie się. Nie wygracie. Polacy zagłosują za suwerennością, niepodległością, Zjednoczoną Prawicą. Nigdy was nie dopuścimy do władzy.
Proszę bardzo, pani poseł Paulina Hennig-Kloska, Polska 2050. Proszę bardzo, pani poseł, słucham.
Pani marszałek, panie premierze, panie i panowie posłowie, szczerze mówiąc, pan minister Puda, wychodząc na mównicę, wcale nie uspokoił sytuacji. Myślę, że wszyscy Polacy i Polki złapali się właśnie za portfele. Panie ministrze, proszę powiedzieć, bo pan powiedział, że niektóre informacje nie są prawdziwe, które informacje na temat wstrzymania środków europejskich dla Polski są wobec tego prawdziwe. Panie premierze, proszę wyjść na tę mównicę i powiedzieć Polakom, że dowieziecie te pieniądze, bo one będą rzutować na to, czy w Polsce obronimy się przed recesją, czy złotówka się zacznie w końcu umacniać, czy inflacja będzie niższa czy wyższa. W ten sposób podchodzenie do środków europejskich z takim lekceważeniem jest po prostu nieodpowiedzialne. To, żeby środki europejskie wpłynęły do kraju, to jest polska racja stanu. Dzisiaj potrzebujemy ich bardziej niż kiedykolwiek do tej pory. Panie premierze, żądamy konkretnej informacji.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 34. porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej o pilnym rządowym projekcie ustawy o zakupie preferencyjnym paliwa stałego przez gospodarstwa domowe, druki 2696, 2696-A i 2699. Zanim poproszę pana posła Tomasza Ławniczaka o przedstawienie sprawozdania komisji, ogłaszam 2 minuty przerwy.